Okres jesienno-zimowy i zimowy w ogrodzie już nam się kojarzy z takim czymś, że a nie ma już co robić w tym ogrodzie, nie ma po co tam chodzić, nie ma co oglądać, bo liście spadły z drzew, nie ma nic ozdobnego, a tymczasem możemy sobie spojrzeć na to, jak wygląda struktura drzewa już po liściach. Jeśli są liście, tego nie, nie widać, a jak już liście spadną, to możemy sobie zobaczyć, jak te konary się rozchodzą, jak to drzewo jest rozwidlone, jak jakieś krzewy e, typu dereń biały mają wybarwione pędy, czy nawet e, jak brzoza ma korę. Naprawdę dużo rzeczy możemy sobie zaobserwować w tym okresie zimowym, których nie możemy dostrzec w okresie wiosenno-letnim na przykład, więc warto się przejść, zobaczyć sobie, jak magnolia ma takie owłosione pąki na przyszły rok. Naprawdę jest dużo rzeczy, które możemy zobaczyć w tym ogrodzie i poobserwować, zachwycić się jakąś strukturą danego drzewa, czy krzewu, czy jakimś jego pokrojem. Warto. Zwłaszcza jak będzie oszronione jeszcze. No to już wtedy na pewno. Ty wychodzisz zimą do ogrodu, pooglądać sobie, jak krzewy wyglądają oszronione, jak ich struktura wygląda? Napisz w komentarzu.